Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Grzegorz, a przed wami kolejny Daily Newsy, tym razem przygotowany na czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Zapraszam was serdecznie do oglądania, przy okazji pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem i komentarz pod materiałem z racji tego, że naprawiamy aktywność, która ostatnimi czasy rzeczywiście trochę nam podupadła, więc jeżeli chcecie jakoś pomóc, no to zapraszam do tych rzeczy, a my przechodzimy do nowości. Po informacji o przesunięciu premiery New World z sierpnia dwa tysiące dwudziestego na wiosnę dwa tysiące dwudziestego pierwszego na Amazon wyleje się wiadro pomyj, a ludzie rozpoczną masowe anulowanie preorderów. Takie przynajmniej były założenia. I wiecie co? Nic takiego się nie stało. Powiemy więcej, ludzie podeszli do tej decyzji z bardzo zdrowym podejściem. Przeważająca większość komentujących chwali Amazon, sugerując, że opóźnienie New World może wyjść wszystkim tylko na dobre. Szczególnie po tym, co stało się z Crucible, ostatnim dziełem Amazonu, które po kilku tygodniach zawinęło manatki i wróciło odbudować się w closed becie. Na pewno widzieliście u nas streama i materiał na kanale. W każdym razie, jeżeli chodzi o New World, rzeczywiście jest to coś, co może przynieść wymierne korzyści w przyszłości. Miejmy nadzieję, że content zostanie uzupełniony, a gra będzie solidnym sieciowym projektem, który przyciągnie nas na długie, długie godziny. Tibia otrzymuje dwa dodatki rocznie, jeden zimą, tak zwany Winter Update, no i jeden latem, Summer Update. Taki stan rzeczy utrzymuje się praktycznie od początku, czyli od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Czasami są to mniejsze aktualizacje, czasami większe. Wczorajsza premiera Summer Update z kolei zdecydowanie należy do tych większych, ba, wszystko wskazuje na to, że mamy do czynienia z największym, najlepszym i najbardziej wyczekiwanym rozszerzeniem w historii Tibii. Summer Update dwa tysiące dwudziesty wprowadził nowy wątek fabularny skupiony wokół Zakonu Lwa, nowy teren łowiecki skierowany do najlepszych graczy Tibii, gdzie nawet postacie z ponad tysięcznym poziomem będą miały problem, nowe potworki z unikalnymi mechanikami i jeszcze wyższym poziomem trudności, nowi bossowie, którzy będą dropić najlepsze przedmioty w grze, Team Finder, czyli wyszukiwanie drużyny, nowe charmy, globalna lista graczy z najlepszymi wynikami, osiągnięciami także się pojawi, poza tym zapisywalny klient, czyli możliwość eksportowania własnych ustawień, nowe outfity, nowe mounty. Grafika promocyjna jest naprawdę obszerna, więc sami widzicie, że jest to mieszanka nowości oraz ulepszeń dla gry, która z pewnością spodoba się większości graczy. Świetna sprawa zarówno dla tych nowych, jak i starszych, którzy zdobyli high levele i szukają nowych wyzwań. Summer Update jest darmowy, aczkolwiek część nowości doświadczą tylko użytkownicy z pakami. Dzisiaj mamy wysyp naprawdę fajnych informacji, na przykład takich, że M M O R P G, jakim jest Nostale, otrzymał naprawdę duży dodatek, czy też update o nazwie Podbij Wieżę Nieba. Rozszerzenie kilku systemów, mnóstwo misji oraz pięć dodatkowych misji czasoprzestrzeni. Chyba najciekawiej prezentuje się natomiast sama Wieża Nieba, czyli solowy dungeon, w którym musimy chronić totem światła przed kolejnymi falami potworów. I tak przez kolejne, coraz trudniejsze poziomy, aż do momentu śmierci lub zniszczenia totemu. Będzie to opłacalna zabawa, bo oprócz złota i reputacji otrzymamy masę losowych przedmiotów, monety nieskończoności, czyli nową walutę, klucze do wieży nieba, pieczęcie rajdu, materiały, przedmioty użytkowe i tak dalej. Serwery są czynne, całość jest już zaimplementowana, więc jeżeli macie ochotę, możecie sprawdzać dodatek.
Jeżeli czekaliście na promocję Temtem, to muszę was zmartwić. Ten najbardziej pokemonowy wśród M M O nie będzie tańszy, wręcz odwrotnie. Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami cena gry będzie rosła z każdym kolejnym Big Update'em. Właśnie zbliżamy się do takiego momentu. Razem z premierą Kisawy cena Temtem wzrośnie z trzydziestu pięciu do trzydziestu siedmiu i pół dolca. Obecnie patrząc na kwotę w złotówkach, za egzemplarz trzeba zapłacić sto dwadzieścia pięć złotych, ale już niedługo będzie to prawdopodobnie o dziesięć złotych więcej, potem kolejne dziesięć i kolejne i kolejne, aż dotrzemy do oficjalnej premiery. Jeżeli zastanawiacie się nad zakupem, to pewnie lepiej zrobić to teraz. Zaoszczędzicie sobie kilkadziesiąt złotych, a będziecie mieli dostęp do świeżej treści, która pojawi się w przyszłości już za darmo. Być może zastanawiacie się, co z Diablo Immortal. Otóż w sieci pojawiła się taka oto grafika, która podobno nie jest fejkiem. Blizzard potwierdza swoje uczestnictwo w targach China Joy dwa tysiące dwadzieścia, więc pewnie już mniej więcej za dwa i pół tygodnia będziemy bogatsi o nowe informacje. Na pewno dowiemy się czegoś o World of Warcraft, Hearthstone'ie, bo takie stoiska na pewno się pojawią na China Joy dwa tysiące dwadzieścia. Jednakże na wspomnianej grafice widzimy także postacie z Diablo Immortal oraz Overwatch dwa, więc być może czeka nas jakaś dodatkowa bomba, szczególnie że nie tak dawno Community Manager przyznał, że nie będziemy musieli czekać do listopada na nowe informacje z Immortala. Z przewidywanych wydarzeń poza Overwatchem czy też Diablo Immortal pojawia się również data premiery Shadowlands oraz nowy dodatek do Hearthstone'a, który pewnie też zostanie zaprezentowany. Tegoroczny Gamescom i BlizzCon się nie odbywają, to Blizzard właśnie na takich imprezach prawdopodobnie będzie udostępniał coraz to ciekawsze informacje dotyczące swoich nie tylko sieciowych, ale również singlowych produkcji. I to wszystko w dzisiejszym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. No i do usłyszenia już jutro. Cześć!